Witam panowie, wreszcie dotrwałem do domu i zobaczcie. Tu każdy was zna, co to jest. Ilości są ograniczone. Zobaczcie, tutaj jest tego trochę, <clears throat> natomiast wiele tego nie ma. Z tego, jak dzwonicie mi i się pytacie, czy będę miał, czy nie. Natomiast mam jeszcze coś takiego. To jest bardzo podobne, nawet jakbyście zobaczyli na opakowanie, to jest praktycznie to samo, tylko że ten jest, to jest Sunroy się nazywa, troszkę inaczej, ten się Apiroj nazywa, ten Sunroy. Natomiast ten to ma jeszcze ze sobą ekstrakty jakiegoś trawy cytrynowej, natomiast ten to tylko feromon matki. Także słuchajcie, no ten jest też dobry, tylko że cena jest, już mówię o cenach, na pewno chcecie wiedzieć, bo jak wspomniałem, to ceny troszkę droższe już się zrobiły. Natomiast Apiroj w tym roku będzie kosztował 55 zł, a Sunroy będzie kosztował 50, ze względu na to, że on jest sam w sobie tańszy. Nie, że ja go sprzedam, bo nikt z Was go nie zna, tylko że on jest sam w sobie tańszy. Mam tego ja niedużo, więc kto ma do mnie numer, piszcie. Znaczy nie, numer nie piszcie do mnie, bo i tak jestem za granicą. Piszcie może w komentarzu bardziej. No i tyle. I ja będę już tam odzwaniał, czy tam jeszcze umieszczę jakieś informacje. Też kupiłem sobie takie odłódko, bo miałem takie zwykle, ale kupiłem sobie takie o. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Moim zdaniem troszkę to jest za duże. Natomiast nikt mi nie broni tego troszkę skrócić. Zobaczcie, jaką mamy pogodę za oknem. Tak to wygląda. Taki no i widzicie, troszkę jeszcze więcej tego mam. To nie jest jedno opakowanie, więc nie bójcie się, zgłaszajcie się. Ile to jeszcze jest ważne, już Wam mówię. Do 04.24. Więc słuchajcie, tu jeszcze jest. Nie martwicie się, że to jeszcze kupicie. I ja bym doradził w ogóle, bo to z tym, że to jest końcówka serii, doradzam Wam kupić troszkę więcej, niech leży, to się nie zepsuje. Natomiast tak jak wspomniałem, ten to tylko, on też ma zapach, tylko on ma feromon, taki, który człowiek prawie nie czuje, ale gdzieś tam to tak bądź inaczej działa. No to czujemy jako ludzie, pszczoły to też czują, bardziej mi się wydaje feromon niż ten, niż jak to tam było, niż tam ten trawę cytrynowy, czy tam lemongrassa. Także tak to wygląda. Słuchajcie, jak coś widzicie, zgłaszam się do Was, że mam jednak, będę miał, nie będę miał tego od razu w Polsce. Wszystko co mam, to będzie jakoś tam po kolei przywożone. Natomiast jak ktoś pierwszy się zgłosi, pierwszy to dostanie. Trzymajcie się, wesołych świąt, pozdrawiam, życzę zdrowia przede wszystkim. Zobaczcie, jaka jeszcze raz piękna pogoda u nas. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.